Ruszyła również wypożyczalnia Surf Shop.
Dzieje się, już się dzieje, zobaczcie, jakie tutaj piękne stworzenia i organizmy powstają.
Można wypożyczyć rowery, supy, kajaki i wskoczyć na pełną falę Jeziora Połowickiego. Gorąco zapraszam.
To jest art- artystyczne, wiesz? No. A to ty chcesz iść do szkoły i chcesz badać oceany pod wodą?
Tak.
To ty?
Tak.
Od razu widać, co w sercu drzemie.
Chociaż
Zaczynamy, zaczynamy. Zobaczcie, jakie prace powstają na plaży w Giewartowie. Tutaj szybko wam przerzucę na,
A taką najwie- najdłuższą szyszkę.
na produkcję mikrolasu własną.
Ta chyba będzie aż za duża, co? Czy nie? Trochę za duża, co? Może mniejsza.
O, jest już jeden prawie zrobiony.
O, ta będzie taka w sam raz.
W zasadzie zrobiony, tak?
A taka, zobacz, jaka fajna, zakręcona.
Proszę. Tu jest dziewczynki.
Też można ją włożyć, może tą tak.
Tu też się tworzy kolejny ekosystem.
Dałabym jakiś tutaj, zobacz.
Zapraszamy na plażę do Giewartowa Slow Flow. Jeżeli siedzicie w domu i nie wiecie, co tu, gdzie tu jechać, co tu począć, to zobaczcie to. Zapraszamy serdecznie na plażę do Giewartowa. I tutaj pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego od dziesiątej, jedenastej do powiedzmy sobie trzynastej, czternastej będzie szereg, szereg zabaw, atrakcji, animacji, konkursów, warsztatów, tańców, lodów. <laughs>
Drodzy Państwo, chłopcy, dziewczęta, panie, panowie, zaczynamy majówkę w Slow Flow Plaza. Czekamy na dzieciaki, jak dorosłych. Tutaj mamy edukację, mamy ścieżkę leśną, która lada chwilę rusza.
Jak widzicie, my już jesteśmy przygotowani. Slow Flow, plaża Giewartów.
Leśnictwo można również ze mną potańczyć, jeżeli tylko macie ochotę.
Serdecznie, serdecznie zapraszamy.
Gorąco zapraszam do mnie. I serdecznie witamy na długim weekendzie w Slow Flow Plaza.
Naprawdę będzie tutaj bardzo, bardzo dużo atrakcji, głównie skierowanych dla dzieci, dla młodzieży. Po zajęciach zapraszamy nad jezioro. Mamy dużo supów, kajaków, sprzętu, które możecie wypożyczyć. Ścieżki rowerowe tutaj są. Wszystko, wszystko, czego dusza może zapragnąć. Właśnie na majówkę. Tu będziemy las robić w słoiku.
Naturalnie serdecznie zapraszamy do wypożyczalni Surf Shop, gdzie możecie już wynająć sobie różnego rodzaju sprzęty i popływać po tym wspaniałym jeziorze Połowickim.
Naprawdę zapraszamy. Majówka to tylko tutaj, o, z bańkami, z tlenem, z powietrzem włącznie.
A możecie również wynająć